Witam Was na kanale Krasnoludzkie Opowieści. Ja jestem Lubosz, a dzisiaj w kontrze do filmu, który był chyba tydzień czy dwa tygodnie temu, chciałbym Wam powiedzieć o sześciu moich ulubionych motywach, o których lubię czytać w książkach fabularnych. Zapraszam. Pierwszy motyw, o którym chciałbym Wam powiedzieć, to konflikt wewnętrzny bohatera. Bardzo często bohaterowie w książkach mają takie swoje dookreślenie, które sprawia, że wiemy mniej więcej, jak oni będą postępować w określonych sytuacjach. Czyli mamy na przykład kogoś, kto jest prawym i szlachetnym wojownikiem, albo ktoś inny jest podstępnym łotrzykiem, albo jeszcze ktoś inny jest zawsze uciekającym od konfliktów bardem czy kimś takim. I jeżeli ci bohaterowie mają właśnie taką prostą strukturę, to wydaje mi się, że książki czyta się dość nudno, bo w zasadzie wiemy dokładnie, co oni zrobią w jakiejś sytuacji. A znacznie fajniej jest, jeżeli taki na przykład prawy bohater, wojownik, w jakichś sytuacjach docho- zaczyna dochodzić do wniosku, że jednak to bycie dobrym nie zawsze jest skuteczne, bo na przykład nie zabijając z jakiegoś złoczyńcy od razu, tylko doprowadzając go przed sąd, okazuje się, że ten sąd na przykład uniewinnia tego złoczyńcę i ten złoczyńca później może dalej mordować. I w takiej sytuacji właśnie ten główny bohater fajnie jest, jak zaczyna się zastanawiać, zaczyna kwestionować te swoje jakieś podstawy, ma takie rozkminy, że kurde, może to, a może to, a może to było jednak dobre. I wtedy właśnie zawsze historia jest ciekawsza, bo ten bohater właśnie pod wpływem tych rozterek wewnętrznych może w jakiś sposób zmieniać swoje postępowanie. I tutaj dochodzimy do punktu, do motywu drugiego, czyli motyw drugi, czyli przemiana wewnętrzna bohatera. I tutaj trochę podpowiedziała mi ten punkt autorka kanału Biblioteka z Kotem. A mianowicie, jeżeli właśnie bohater ma te swoje rozterki wewnętrzne, no to w pewnym momencie zaczyna się coś w nim też zmieniać i zaczyna się zmieniać jego postępowanie. I wydaje mi się, że takie motywy są ciekawe, bo są bardzo życiowe, bo my wszyscy się po prostu w trakcie naszego życia zmieniamy i bardzo często są to takie przemiany bardzo diametralne, których nawet często nie ujmuje się w książkach. I to jest też takie coś, co budzi, jakby obserwując przemianę jakiegoś bohatera, możemy wyciągnąć dużo wniosków dla siebie. Trzeci motyw to motyw podróży i lubię go chyba głównie ze względu na fakt, że podróż daje taką bardzo dużą przestrzeń dla autora, żeby rozwijał treść i swoją opowieść w tym kierunku, w którym chce. Bo wiadomo, że jeżeli na przykład akcja książki dzieje się tylko w jakimś mieście, no to ma on bardzo ograniczone spektrum tego, co się może tam wydarzyć, a w podróży zawsze może trafić do miasta, może trafić w jakieś góry, w jakieś lochy i tam może się dziać jakby multum rzeczy, które pchają fabułę w tym kierunku, w którym autor chce. Poza tym samo obserwowanie tych lokacji już mi się wydaje ciekawe i takie właśnie um, przełamujące monotonność. Czwarty motyw, który lubię, to starcie równorzędnych moralnie frakcji. To znaczy też jest tak, że bardzo często w książkach macie tą dobrą stronę i tą złą, ewentualnie pewne spektrum szarości, a moim zdaniem znacznie ciekawiej jest, jeżeli mamy dwie strony, które mają swoje racje i tak naprawdę nawet w trakcie czytania sami zastanawiamy się, czy, czy opowiedzieć się po jednej stronie, czy po drugiej, albo czasami po prostu zmieniamy te strony w zależności od tego, co się dzieje. I też wydaje mi się to właśnie znacznie bardziej ciekawsze niż taki prosty schemat, który wiadomo, że zawsze prowadzi do tego, że dobra strona zwycięża. Piąty motyw to coś, o czym mówiłem wam już chyba w jakichś dwóch albo trzech ostatnich recenzjach, czyli ja to nazywam magią prawdziwą. Lubię bardzo, kiedy w książkach magia nie opiera się tylko na jakimś rzucaniu fireballami, błyskawicami, lataniu na miotłach, jakichś czarnoksiężnikach zamkniętych w wieżach, tylko kiedy ta magia właśnie jest taka oparta częściowo na obrzędowości, częściowo na jakiejś takiej prawdzie zawartej w ludzkiej psychologii, częściowo też na manipulowaniu ludźmi, czyli ta magia jest tym, czym była historycznie i tym, czym jest właśnie naprawdę. Czyli takim złożonym, złożonym tworem kulturalnym, a nie jakimś prostym, czarodziejskim przemienianiem energii w, nie wiem, ogień albo coś tam. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że podobało wam się. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że podobał wam się ten film. Jeśli tak, to zapraszam was do subskrybowania i kliknięcia dzwoneczka. Jeżeli macie jakieś swoje ulubione motywy, to też zapraszam was o dyskusję o nich w komentarzach poniżej i zapraszam na mojego Instagrama Krasnoludzkie Opowieści. Cześć!